Cześć, z tej strony Sławek i witam Was na kanale Autobusy. Gdy w drugiej połowie lat dziewięćdziesiątych europejskie miasta obierały kurs na pełną dostępność transportu publicznego, polska branża autobusowa stanęła przed wyzwaniem stworzyć przegubowy pojazd, który nie tylko pomieści tłum pasażerów w godzinach szczytu, lecz także zapewni im komfort swobodnego przejścia od pierwszych do ostatnich drzwi bez pokonywania chociażby jednego stopnia. Odpowiedzią Jelcza był osiemnastometrowy model M sto osiemdziesiąt trzy M. Choć ten, co ciekawe, powstał zaledwie w jednym egzemplarzu, zdążył objechać krajowe targi, wzbudzić niemałe emocje w środowisku komunikacji miejskiej i pokazać, że polski producent potrafi zbliżyć się do standardów zachodnich gigantów. W tym materiale przyjrzymy się temu wyjątkowemu prototypowi, od kratownicowej ramy przez przegub Hübnera i portalowe osie, aż po ergonomię kabiny kierowcy i detale wyposażenia pasażerskiego. Poznajcie historię odważnej konstrukcji, która mogła odmienić krajobraz naszych ulic, gdyby tylko dostała zielone światło od produkcji seryjnej. Powiemy również o tym, że tego autobusu nikt nie chciał kupić oraz jak zakończyła się jego historia. Przegubowy osiemnastometrowy autobus miejski Jelcz M sto osiemdziesiąt trzy M z niską podłogą na całej długości był głęboko zmodernizowaną wersją modelu M sto osiemdziesiąt jeden. Podwozie tworzyła dwuczęściowa kratownicowo-płytowa rama z prostokątnych profili zamkniętych, połączona przegubem i zintegrowana z nośnym szkieletem nadwozia wykonanym ze stalowych profili zamkniętych oraz tłoczonych blach. Nadkola wykonano z blachy nierdzewnej. Czterodrzwiowe nadwozie składało się z dwóch oddzielnych członów opartych na wspólnej ramie. Zostały one połączone przegubem opracowanym specjalnie do autobusów niskopodłogowych, wyposażonym w autonomiczny układ smarowania i harmonijkową osłonę. Poszycie podokienne ścian bocznych wykonano z obustronnie ocynkowanej blachy stalowej klejonej do szkieletu, a partie nadokienne z tworzywa. Ściany czołowe oraz dachy obu członów również uformowano z dużych elementów z tworzywa. Boczne pokrywy płytowe obłożono blachą aluminiową i zawieszono na elastycznych zawiasach. Podłoga pojazdu została wykonana z wodoodpornej sklejki przyklejonej do konstrukcji podwozia, a całość wyłożono wykładziną antypoślizgową. Wnętrze autobusu wyposażono w poręcze pionowe i poziome, osłony wnęk drzwiowych, kosze na śmieci, radio, twarde siedzenia pasażerskie z miękkimi nakładkami oraz kasowniki elektroniczne. Zainstalowano przyciski stop na żądanie oraz sygnalizację dźwiękową otwarcia zamknięcia drzwi. W drzwiach do drugiego członu zamontowano platformę do wózków inwalidzkich i dziecięcych.
Nadwozie posiadało cztery pary dwuskrzydłowych drzwi w układzie dwa dwa plus dwa dwa, sterowanych elektropneumatycznie i wyposażonych w blokadę układu hamulcowego uniemożliwiającą ruszenie z otwartymi drzwiami. Wszystkie wejścia były pozbawione stopni. W drugich drzwiach pierwszego członu w grubości podłogi zamontowano ręcznie obsługiwaną rampę dla wózków inwalidzkich i dziecięcych. Swobodne poruszanie się w pojeździe zapewniało przemyślane rozmieszczenie trzydziestu siedmiu miejsc siedzących oraz szerokie przejścia. Prototyp był napędzany silnikiem MANA spełniającym normę Euro dwa, był zamontowany asymetrycznie na lewym zwisie tylnym. Pracowała w nim pięciobiegowa automatyczna skrzynia Z F. A warto w tym miejscu wyróżnić kilka rozwiązań konstrukcyjnych, między innymi zbiornik paliwa umieszczony między przegubem a trzecimi drzwiami, osłonięty specjalną obudową, autonomiczny układ smarowania przegubu, układ hamulcowy z A B S, czy też pneumatyka z osuszaczem powietrza i separatorem. Pomimo intensywnej kampanii promocyjnej prowadzonej pod hasłem niskopodłogowy sto procent, autobus ten rzadko trafiał na łamy ówczesnej prasy branżowej. Zdecydowanie więcej uwagi przyciągnął prezentowany kilka miesięcy wcześniej autobus dwudziestego pierwszego wieku, czyli niskopodłogowy Jelcz M sto dwadzieścia pięć Dana. Projektanci modelu M sto osiemdziesiąt trzy M pozostali przy sprawdzonym pulpicie kierowcy, wprowadzając jedynie regulowaną kolumnę kierowniczą, umożliwiającą dostosowanie pozycji do wzrostu i preferencji kierowcy. Rozwiązanie już powszechne u producentów zachodnich. Prototyp zapowiadał także inne udogodnienia, takie jak chociażby centralny układ smarowania punktów, automatyczną przekładnię Voitha, system samodzielnego otwierania drzwi, elektryczne lusterka czy konwektorowe ogrzewanie. Niestety, mimo ponad dwuletniej kampanii promocyjnej, mimo obietnic niskopodłogowego sto procent, projekt ten nie przyniósł oczekiwanych zamówień. Pojazd uznano za zbyt drogi. Wśród potencjalnych nabywców było M Z A Warszawa, M P K Wrocław czy M P K Kraków. Prototyp, potocznie nazywany tak zwanym odkurzaczem, gościnnie obsługiwał linię K P K Białystok i P K M Katowice. W październiku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku pokazano go również na czwartej ogólnopolskiej konferencji komunikacji miejskiej w Lubinie. Niestety, ale do produkcji seryjnej nie doszło. Najczęściej wskazywaną przyczyną była zbyt wysoka cena, choć pojawiały się też pogłoski o sporze z firmą Habner dotyczącą licencji na zastosowany przegub. Trudno jednak powiedzieć, ile prawdy kryje się w tych opowieściach. Najpewniej to tylko jedna z wielu legend narosłych wokół tego odważnego projektu. A szkoda, bo przy odpowiednim wsparciu mógł stać się ciekawą alternatywą dla importowanych konstrukcji.
Model Jelcz M sto osiemdziesiąt trzy M widniał w katalogach producenta w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem do dwa tysiące dwa, jednak poza prototypem nie zbudowano ani jednego dodatkowego egzemplarza. Ten jedyny wóz po serii pokazów handlowych w dwutysięcznym roku odkupił P K S Żary. Obsługiwał tamtejsze linie do roku dwa tysiące siódmego z krótką przerwą w roku dwa tysiące drugim, gdy wypożyczono go do P K S Gdynia. Z kolei w dwa tysiące siódmym roku autobus trafił na Śląsk do P K S Gliwice, gdzie zyskał biało-niebieskie barwy i okazjonalnie pojawiał się na kursach międzymiastowych. Dwa lata później przedsiębiorstwo uznało pojazd za kosztowny w utrzymaniu i wystawiło go na sprzedaż, początkowo za kwotę dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy złotych. Ofertę rozesłano do miejskich operatorów w całym kraju, ponieważ nie było chętnych, cenę sukcesywnie obniżano w dwa tysiące dziesiątym roku do sześćdziesięciu tysięcy złotych, a na początku dwa tysiące jedenastego roku było to już czterdzieści tysięcy złotych plus V A T, próbując zainteresować też kluby entuzjastów komunikacji miejskiej. Lecz niestety mimo dwuletnich zabiegów kupiec się nie znalazł. siedemnastego lutego dwa tysiące jedenastego roku prototyp wyrejestrowano i rozpoczęto jego kasację, kończąc historię pierwszego w Polsce całkowicie niskopodłogowego przegubowca. Tym samym bohater dzisiejszego odcinka, czyli model M sto osiemdziesiąt trzy M, nie przetrwał do dziś. Co by nie mówić, fajnie, że została podjęta próba stworzenia takiego autobusu, lecz niestety polskie zakłady liczące każdą złotówkę często wolały zagraniczne, bardziej sprawdzone konstrukcje, co było podparte sensem ekonomicznym. Tak jak polskie fabryki pozwalały sobie na tworzenie ciekawych, nowych projektów, tak przewoźnicy niestety byli nieco bardziej sceptyczni, aby iść w tym kierunku. Czekam oczywiście na Wasze opinie w komentarzach na temat tego autobusu, a na dziś dziękuję za uwagę i do usłyszenia.